Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa. Co, otwieramy Pawła nową matchówkę. Wędkę spławikową. <coughs> Dawaj kołowrotek jeszcze.
Jeszcze. Czekaj, najpierw to. Kurde.
Jest to chyba Jaxon Cantara Match 360 i nie wiem od ilu gram wyrzutu.
Widzisz?
Od 5 do 15. No.
Jakiś duży pokowiec.
Jaki to pokrowiec, tylko taka ochronka. Masz ją?
Mam jedną część.
Fajnie wygląda ta część. <laughs> Dawaj kolejne. To jeszcze, a, kołowrotek to jest. Teraz to najważniejsza część. Jaxon Cantara Match.
Jeszcze jedna?
No to szczytówka. To folijkę musi zedrzeć. I część szczytowa. Teraz kołowrotka dawaj, pokazuj.
Chwila.
Robinsona dawaj.
Ale jakaś leciutka. O kurde, masz.
Daj, wsadzę.
Masz coś.
Taka łobęda. No lekka, lekka. Czekaj. O.
Zobaczymy, co do szkoły idziesz.
No i do szkoły już. Mam taka. Wiatr mam trochę.
Patrz, pierwszy podłoga robić.
I kołowrotek Robinson.
Robinson Crusoe. Ale żyłki nie ma.
A może w kołowrotku? Jak nie ma, to tam jeszcze chyba 9 zł zostało, to ci dokupię. Bo to wszystko 111. Jakoś niedrogo, powinno być drożej. Jest, nie ma?
Żyłki nie ma.
Nie ma. No. Dokupię później. Ale kołowrotka pula zapasowa. Wyjmuj go, bo ja kamerę trzymam. To jak, Jaxon? Do wędki.
Ojej, oj.
Naklejka, no. 5-letnia gwarancja podobno. Na kołowrotek, a na wędkę nie wiem.
Fajnie.
Pokaż. Ty no.
Jakaś patrz, o
Na 22 zł to wygląda fajnie. No nie?
Oj, bo popioła polecę.
Już pula zapasowa.
Ale leciutko chodzi.
Tak, precyzyjny był, pokaż. To jest spory on, nie?
No, powinno być to.
Nie my tylko RD 201 T. Jest to Robinson.
Czekaj.
Jak to jest? Vortex? Vortex.
Jest.
0 20 185! 20.
No trochę źle.
Co?
Nie? Trochę źle.
Czemu?
Chyba lepiej jak mniejszy kołowrotek, bo mnie jest z 18 150 metry. To ci dużo miejsca zostanie i będą krótsze rzuty.
Wiem właśnie.
No.
Co może być?
No takiego kołowrotek bardziej spławikowo-fiderowy.
Czekaj, chodź do spódu.
A więc jeszcze pytanie dla was, do czego to coś służy? Tu jest takie coś.
Na żyłkę, zobacz.
Na żyłkę też tak mi się wydaje, że na żyłkę by zakładać, ale nie wiem, piszcie.
Żeby haczyka nie...
No haczyka tutaj nie założę, a może nie wiem, piszcie, do czego to służy.
Dobra. Jakoś schowałem, patrz.
No dobra, <laughs> wystaje trochę.
To Robinsona.
No w tym filmiku to na tyle. Pawła nowa matchówka. <laughs> Spławikówka.
Jak są?
Jaxon, no.
Nie, to są.
Jaxon i kołowrotek Robinson. Chyba tyle w tym filmiku. 3,60 długość. W filmach prawdopodobnie niedługo ją zobaczycie może w akcji. Już sezon się pomału kończy.
O kurczaki, ta jest jakaś ciężejsza.
Pokaż. No bo kołowrotek. Wraca lepsza. Lepsza od mojej.
Pokaż.
Na jedną rękę można.
O. O kurde.
No lekka. A więc w tym filmiku to na tyle. Jeszcze może najpierw podsumowując. Wędka kosztowała bodajże 76 zł. Coś takiego.
No Allegro, no.
Tak, na Allegro w sklepie u nas 100-120. A kołowrotek tylko, co nas zdziwiło, może jakaś promocja była 20 to do 15.
Do 15. A ja myślałam, że to jest.
No i co, będziesz wyżej niż 15 gram wyrzucał? Spławik jaki założysz? 3, 2 gram.
Ale jakbym chciał ją na odległość, na chwilę na grunt.
No jakiś koszyczek malutki 10-gramowy byś mógł. Albo ten pusty. Ale masz te grunty, karpiówkę masz, pikera. I ten teges. Wędkę 76, u nas 100, 120. Kołowrotek co mnie zdziwiło właśnie. 22 zł tylko, ale tylko jeden taki na Allegro był.
Ale ładnie.
No fajnie wygląda, pokaż mi go.
Jakaś obudowa.
Taki mocno plastikowy to nie jest. Spora kolba. No i wygląda nie najgorzej. A więc co, kołowrotek 22 zł. U nas w sklepie jakieś ponad 50-60 by kosztował.
Mhm. Oj.
Ale w tym filmiku to na tyle. Jeszcze chciałem powiedzieć to, że u nas w sklepie wędkarskim drogie rzeczy są, bo kolega kupił ten Mateusz.
Żyłka nie doszła.
Widzieliście feedera? On ma Konger, Koral, coś takiego.
Mhm.
Na Allegro 36 zł.
Nie kol, tylko jakoś ma płotek.
Koral, Cortex, Koral, coś takiego.
Nie. To.
Koral mi się wydaje.
Nie, kol, nie.
Albo jakoś no, na cy coś.
No.
Koral, Cortex. Wiem, że na Allegro kosztuje ten jego Mateusza feeder 30-40 zł. A w naszym wędkarskim sklepie 95 zł.
Jakie to kol?
Dwa razy więcej. No dobra, więc w tym filmiku to na tyle. Nara.